W ciągu ostatnich pięciu lat biblioteki bardzo się zmieniły. Dziś to nie są już tylko miejsca, w których wypożycza się książki czy filmy. Biblioteki dziś realizują również wiele innych projektów i nie tylko tych związanych z czytelnictwem. Między innymi takim projektem jest Biblioteka Roślin.
Pomysł na projekt pojawił się w zasadzie z takiego dużego głodu zieleni. Nasza biblioteka zlokalizowana jest na pierwszym i drugim piętrze dworca P K P i nie ma tu zbyt wielu terenów zielonych.
Dzięki roślinom klimat w naszej bibliotece zdecydowanie się zmienił. Jak się tutaj wchodzi, można poczuć się jak w domu. Zaczęliśmy tworzyć w bibliotece oazy roślinne. Można poczytać książkę wśród nich, można nawet popatrzeć na naszą piękną główną ulicę Legionowską, ponieważ mamy tutaj znakomity widok na nią.
Mieszkańcy Legionowa bardzo chętnie wzięli w tym projekcie udział, bardzo chętnie przynosili do nas swoje rośliny. I co się okazuje, że dzisiaj bardzo chętnie będą te rośliny z powrotem zabierać do domu, ale oczywiście nie te same, tylko te, które zostały wyhodowane w bibliotece.
Moją ulubioną rośliną jest wilczomlecz, którego szczepkę zabrałam sobie z biblioteki przy okazji tego, jak on tutaj do nas przywędrował od jednej z czytelniczek.
Podczas Dnia Roślin zaplanowaliśmy całą masę zielonych atrakcji dla naszych odbiorców. Zaczęliśmy warsztatami schroniska roślin z wykonywania kul kokedama, które każdy z uczestników może zabrać do siebie do domu i cieszyć się małą zieloną cząstką Biblioteki Roślin. Kolejną atrakcją jest spotkanie z Katarzyną Enerlich, którą poznaliśmy nie tylko jako autorkę znanych książek, poznaliśmy ją jako pasjonatkę roślin, pasjonatkę jogi, ziół i korzystania z zasobów natury.
Zaproponowałam dzisiaj na tym warsztacie najprostsze trzy, chyba najbardziej pożądane przez kobiety. Krem lekki do twarzy, nawilżający, tonik do tego, żeby to połączyć w stosowaniu, w aplikacji, szampon do włosów i to chyba najbardziej spełni oczekiwania i wymagania naszych pań w Legionowie.
Najciekawsze w projekcie było dla mnie to, że było to działanie prawdziwie zespołowe. Ci, którzy nie znali właściwości roślin, z zapałem sięgali do literatury, aplikacji, do wszystkich dostępnych źródeł i starali się dowiedzieć, aby chociaż cząstkę siebie dołożyć do tych naszych zielonych działań. Pracownicy, bibliotekarze i czytelnicy wspólnie oglądaliśmy okazy, które przywoziliśmy, aby zasilić bibliotekę roślin i zastanawialiśmy się, jak będzie im najlepiej. To jest taki aspekt, którego nie da się opisać. To jest takie zielone dobro, zielona dobra energia, która pojawiła się przy okazji realizacji tego zadania.
Bardzo serdecznie chciałem podziękować operatorowi gazociągów przesyłowych, firmie GAZ-SYSTEM, za to, że wsparła nasz projekt, wsparła naszą bibliotekę roślin i obiecujemy, to nie jest nasze ostatnie słowo.